Powiem Wam, że jestem zadowolony, iż udało mi się odpowiedzieć na Wasze pytanie, czy na wioskach w Rosji ludzie załatwiają się na zewnątrz, że nie mają toalety w domu. Nikt za Was prania nie zrobi, więc wracamy do, że tak powiem, starej szkoły. Proste, ale piękne. Siemano, witam serdecznie, moi drodzy, Piotr Polo Przywarski, prosto z Moskwy. W dzisiejszym odcinku trochę kontrastu. Pokażę Wam Moskwę, stolicę Rosji, słuchajcie, przepych, kupę, kupę siana, ale również pokażę Wam, jak wygląda taka prawdziwa, słuchajcie, rosyjska wieś. Jak ogromny jest kontrast pomiędzy Moskwą a wioską. Zapraszam do oglądania. Dostałem od Was masę, masę, masę wiadomości pod tytułem: Piotrek, pokaż, jak wygląda prawdziwa rosyjska wieś z dala od Moskwy. Czy to prawda, że nie mają w domach toalet, że trzeba załatwiać się na zewnątrz? I oczywiście pokażę Wam wszystko, ale chciałbym dla kontrastu właśnie pokazać Wam, słuchajcie, Moskwę. Bardzo, bardzo, bardzo bogate miasto. Kupa oligarchów, słuchajcie, miliarderów. Więc zapraszam. Moskwa to ciekawe miejsce, gdzie niemalże na każdej ulicy, o każdej godzinie, za dnia i w nocy widać pieniądze. Widać przepych i to, ile pieniędzy mają Rosjanie. Szczególnie zauważalne jest to porą wieczorową. Piękne kobiety ubrane w drogie ciuchy oraz mężczyźni jeżdżący luksusowymi samochodami. Ilość Maybachów, które widziałem przez cztery dni w Moskwie, nie widziałem w żadnym mieście na świecie.
Bardzo ciekawe spostrzeżenie, ale będąc od trzech, czterech dni w Moskwie, chyba po raz drugi widzę Ładę i tutaj naprawdę jest zauważalny ten pieniądz, ilość drogich po prostu samochodów i naprawdę ciężko, słuchajcie, o takie stare samochody, z którymi kojarzy nam się Rosja. Wiadomo, jesteśmy w ogromnym mieście, w metropolii, ale wydaje mi się, że właśnie ukazanie tego kontrastu będzie tutaj najciekawsze, bo robienie dwóch odcinków, że jest bogato, a w innym, że jest biednie, to to nie odda. Dlatego chciałem wam pokazać to w jednym odcinku, zaczynając od Moskwy, bo jest to moim zdaniem naprawdę bardzo ładne, przepiękne i bogate miasto. Zostałem, słuchajcie, zabrany w takie dość ciekawe miejsce, które jest taką definicją przepychu. To się nazywa trzynaście by Timothy. A, taki salon kosmetyczny na bardzo, bardzo, bardzo wysokim poziomie, plus studio tatuażu oraz fryzjer. To widać nawet po samochodach, jakie tutaj przyjeżdżają, że bardzo zamożni ludzie z Moskwy uczęszczają tutaj, żeby się obciąć, żeby skorzystać z usług kosmetycznych. Jest tutaj, słuchajcie, specjalna, specjalna, słuchajcie, ochrona. Też przychodzą bardzo ładne dziewczyny. Mega ciekawe miejsce. Zostałem zabrany przez ziomka mojego ziomka, żeby pokazać mi, jak wygląda, słuchajcie, taka właśnie luksusowa część Moskwy dla bogatych ludzi. Więc to jest po prostu gościu, ten Timothy jest założycielem takiego legendarnego, można powiedzieć tutaj, wiecie, studia i tatuażu, i właśnie dla fryzjerów. Ciekawe miejsce. Aby przekonać się, jak wygląda prawdziwa wioska, postanowiłem wybrać się nieco dalej niż proponowane mi przez Was sto kilometrów poza Moskwę. Cztery dni ciągłej jazdy pociągiem kolei transsyberyjskiej, ponad pięć tysięcy kilometrów dalej, w głąb Rosji, gdzieś na Syberii, na wschodzie. Wybrałem miejsce, które powinno pokazać dokładnie, jak wygląda wieś, taka najprawdziwsza rosyjska wieś. No i czy to prawda, że faktycznie Rosjanie nie mają w domach toalet? Bo to było najczęściej zadawanym przez Was pytaniem. Zatem rozsiądźcie się wygodnie w swojej strefie komfortu, no i przekonajmy się wspólnie, co słychać na tym wschodzie. Zapraszam.
No i witam Was serdecznie, moi drodzy. pięć tysięcy pięćset kilometrów od Moskwy, na jednej z syberskich wsi. Zapraszam do oglądania. Piotrek, co na takiej wsi można robić, pewnie pytacie. Ja postaram się Wam dzisiaj co nieco pokazać. To jest taka, bym powiedział, w miarę, w miarę nowoczesna jeszcze wioseczka, gdzie mamy do wszystkiego, powiedzmy, dostęp. Ale wiadomo, wieś to wieś, rządzi się własnymi prawami. Mamy, słuchajcie, piękną pogodę, więc zaczynamy dzień od prania, no bo jakby inaczej. Tutaj nikt za nas tego nie zrobi. Tak jak wam mówiłem, moi drodzy, będąc na wiosce, nikt za was prania nie zrobi, więc wracamy do, że tak powiem, starej szkoły podróżowania. Żeby być świeżym, trzeba sobie, słuchajcie, na bieżąco robić pranko i ło, tutaj na wiosce pralki nie ma, więc trzeba wszystko robić ręcznie. I ktoś teraz może powiedzieć: Piotrek, ale zobacz, to wszystko takie nowoczesne. Macie dostęp do bieżącej wody. I tak i nie. Tam w kuchni mamy normalny dostęp do wody, ale tutaj na świeżym powietrzu, pomimo że wygląda to na dostęp do wody bieżącej, tak niestety nie jest. Jest to, słuchajcie, po prostu taki garnek, do którego wcześniej należy nabrać wodę tutaj, stąd, takim garnuszkiem. I jeżeli chcielibyście sobie umyć ręce w wodzie czystej, to musicie zrobić to w ten sposób. Więc wydawałoby się, że to jest tu podciągnięty kran, rury, wszystko, ale tak nie jest. A najczęstszym, najczęstszym pytaniem na moim Instagramie które pada, jest: Piotrek, czy to prawda, że tutaj sto kilometrów od Moskwy nie ma w domach toalet? Jak jest sto kilometrów od Moskwy? Nie wiem, moi drodzy, bo sto kilometrów od Moskwy nie byłem, ale jestem ponad pięć tysięcy tutaj na Syberii i w miejscu, w którym jestem ja, no ja dostępu do toalety w moim, że tak powiem, mieszkanku nie ma. Muszę po prostu wyjść na zewnątrz i skorzystać z takiej toalety, ale jest to, słuchajcie, najbardziej normalna toaleta. Spodziewałem się, że tak powiem, załatwiania się do dziury, kucania po prostu, wiecie, gdzieś w takich bardzo tak prostych konstrukcjach, po prostu, wiecie, kawałek deski zasłonięte jakąś tam szmatą i załatwianie się do dziury, ale słuchajcie, wszystko wygląda najbardziej normalnie w świecie. Toaleta jak toaleta, z tym, że na zewnątrz. Chciałem wam też pokazać deszczówkę, którą mamy. Jak pada deszcz, to tutaj, słuchajcie, wszystko spływa w ten sposób. Mamy taką tutaj, można powiedzieć, przy okazji studzienkę, gdzie sobie można wziąć wodę, nabrać, cyk. No i jest, słuchajcie, gdzie umyć ręce, czy ewentualnie jak będziemy do czegoś potrzebowali. Więc to wszystko jest takie bardzo podstawowe. Tak czy siak ważne, że mamy dostęp do wody. A tutaj mieszkanko, pokój, gdzie sobie pomieszkuję. Taki typowy, standardowy syberyjski domek z drewna. I powiem wam tak, w ciągu dnia jest teraz w lato gorąco, ale wieczory, czyli wieczory, noce są dość chłodne, bo dzisiaj obudziłem się około godziny trzeciej, czwartej nad ranem. Pomimo że miałem ciepły koc, to czułem, że jest delikatnie chłodno, ale naprawdę bardzo spoko konstrukcja. I teraz pytanie, czy każdy sąsiad, który tam gdzieś mieszka, ma tak samo dostęp do wody pitnej i do normalnej, że tak powiem, toalety? I jeżeli chodzi teraz o dostęp do wody pitnej, to jestem w stu procentach w stanie powiedzieć, że tak, ponieważ tutaj nad jeziorem Bajkał są ogromne pokłady wody pitnej. Można byłoby zaspokoić dwadzieścia procent populacji na kilka następnych lat. Jest to, słuchajcie, najgłębsze jezioro na świecie i właśnie największe pokłady takiej niezamarzniętej wody pitnej, więc tutaj o to się martwić nie trzeba. No ale mówię, czy każdy sąsiad ma w toalecie taką normalną spłuczkę, czy trzeba tam gdzieś z wiadra, to tego wam nie powiem. Ale idziemy się przejść po wiosce, żebyście zobaczyli, jak taka wygląda prawdziwa właśnie wieś na Syberii. Turystyczna, bo faktycznie od kilku lat tutaj bardzo mocno się rozwinęła turystyka i dopiero teraz budują drogi, bo lat temu kilka moi znajomi mówili, że droga tutaj była tragiczna i nie szło tutaj praktycznie dojechać normalnie, bo cały czas telepało. Ogromnym plusem przebywania takiej wsi jest to, że mamy dostęp do No, świeżych owoców, słuchajcie, i warzyw. Czyli tak tutaj mamy cukinię, pomidory. Tutaj wszystko się, że tak powiem, ładnie prezentuje za oknem. Cebula, szczypiory, słuchajcie, kapusta tam. Właściciel podlewa. Więc wszystko na dobrą sprawę, na co macie ochotę, można czerpać sobie tutaj z ogródka. No i też to właśnie pani przyszła i powiedziała, że to sobie to możemy wziąć, możemy sobie tutaj to przygotować na kuchence, zrobić sobie, każdy może z tego tutaj kogoś tam.
А это с Иркутска, это не отсюда.
A, z Irkucka to. A, to pani mówi, że to nie stąd, że to z, że to, że to z Irkucka.
Это хозяйка вдруг оставили, но это с Иркутска, а, не отсюда.
Z Irkucka, ale no słuchajcie, Irkuck niedaleko, tak czy siak to wszystko jest, można powiedzieć, pozyskiwane z pewnie ogródka sąsiadów.
Мгм.
Więc bardzo fajnie, no idziemy się, spasiba большое, idziemy się przejść po wiosce, żeby wam pokazać nieco więcej.
Мгм.
Zatem, co na takiej wsi może być problemem? Wydaje mi się, że w zimę to nie jest kolorowo, no bo jezioro Bajkał zamarza kompletnie, można po nim jeździć samochodem. No i prąd może stanowić problem. Nie wiem, jak jest teraz. Ja mam na przykład tylko w pokoju jedno gniazdko, no i właścicielka powiedziała, żeby nie podłączać na noc, żeby oszczędzać, tak więc trzeba prąd szanować. Dostęp do internetu jest, nie działa jakoś wyjątkowo, słuchajcie, stabilnie, ale jest. Zobaczcie, tutaj sąsiad taką ma furkę. Dywany, <laughs> widzieliście? Dywany w środku na tym powieszone. I tutaj gdzieś wiezie pewnie jakąś wodę. Wszystko to jest takie bardzo proste, no ale mówię, ta wieś od lat kilku stała się bardzo popularnym miejscem turystycznym i coraz więcej osób udostępnia tutaj swoje domy, domki i wiadomo, że inwestują pieniądze w turystykę, no bo każdy praktycznie, kto mieszka w okolicach, czy to w Irkucku, czy gdzieś tutaj niedaleko, przyjeżdża sobie po prostu nad jezioro Bajkał, więc te domki wyglądają tak ładniej, bym powiedział, w takim lepszym stylu. My się znajdujemy na ulicy Leśnej, Lesnaja, słuchajcie. No i to sobie będę dzisiaj spacerował, żeby wam pokazać właśnie taką wioskę i postaram się też troszkę odejść od tych takich turystycznych uliczek, chociaż wydaje mi się, że tutaj prawie większa część tej wsi będzie turystyczna, no bo naprawdę ogromne ilości turystów, czy to z samej Rosji, czy gdzieś z Chin przyjeżdżają tutaj codziennie. No ale mówię, lat temu kilka, jak opis-, opisywali moi znajomi, mówili, że to było bardzo, bardzo skromnie. No zobaczcie, dalej tutaj ta droga dopiero jest robiona tylko na jednym odcinku, na głównej trasie. Reszta jest, słuchajcie, taka. Straszne doły, straszne Można powiedzieć tutaj górki. Nie jeździ się tutaj komfortowo normalnymi samochodami. Większa część tutaj albo jakieś łady, albo łazy, albo cokolwiek, co że tak powiem, pojedzie wszędzie. Zobaczcie, takie fury tutaj nie do zajechania. Coś pięknego, moi drodzy. Rosyjska wieś, pięć tysięcy kilometrów od Moskwy. Naprawdę bardzo mi zależało, żeby pokazać Wam ten kontrast i też zastanawiałem się, czy uda mi się dostać do jakiejś wsi, która jest powiedzmy oddalona o te sto kilometrów od Moskwy, żeby zobaczyć, czy faktycznie w tej bliższej okolicy wygląda to podobnie, ale wydaje mi się, że raczej tak, bo przejeżdżając pociągiem na tej całej trasie koleją transsyberyjską, większość chatek, jestem w stanie powiedzieć, że wyglądała w miarę w ten sposób, tylko że w no, gorszym stanie. Trzeba powiedzieć, że te domki były takie nie do końca zadbane, też może niekoniecznie jest więcej pieniędzy, no bo tutaj naprawdę sporo ci ludzie są w stanie zarobić z tej turystyki, bo jezioro Bajkał bardzo popularne, czy to wiosna, czy lato, czy zimą. Przyjeżdżają tutaj turyści, więc te zarobione pieniądze można sobie zainwestować właśnie, żeby była lepsza toaleta, żeby to wyglądało. Ale cieszę się, że można być w takim miejscu troszkę na odludziu, pomimo że turystycznie to i tak bardzo pięknie. Zapraszam Was na spacer. Taka jeszcze jedna ciekawostka, to miejsce, które Wam pokazywałem, tam gdzie śpię, no to dzisiaj się dowiedziałem, że ta pani nie chciała, żebym tam mieszkał, ponieważ jestem z Polski. Jest to pierwszy raz chyba, kiedy Gdzieś tam ktoś ma jakiś problem, ale nie dlatego raczej, że jestem z Polski, tylko ona powiedziała, że tutaj nigdy nie byli turyści zagraniczni, ona trochę się boi i nie wie, ale taka znajoma, że tak powiem, porozmawiała z nią, powiedziała, żeby zrobiła zdjęcie mojego paszportu, mojej wizy, w razie gdyby coś się działo, jakby miała problemy, no i, a, i, i ją przekonała, ale no widzicie, nie była pani przekonana, żebym mieszkał tam u nich na, na tej chatce, bo się troszkę bała. Z takich spraw technicznych. Zatem pytanie się nasuwa automatycznie: Piotrek, jak to jest, że mieszkasz tutaj w takim domku, a ta pani nie do końca była przychylna, abyś tutaj mieszkał, i jak to zrobić, aby normalnie jako turysta na legalu to ogarnąć? Zatem już Wam tłumaczę. Moi drodzy, wchodzicie na stronę ostrowok kropka r u. To taka strona jak u nas Booking, z racji, że tutaj są sankcje, Booking nie działa. Oni mają swoją stronę Ostrowok. No i tam sobie szukacie po prostu noclegu. Z racji, że ten tutaj nie jest chyba na tym Ostrowoku, to po prostu ta pani była troszkę taka przestraszona, ale wszystko, co będzie na tym Ostrowoku, to powinno być na luzie, ponieważ ja tak spałem czy to w Petersburgu, czy w Kaliningradzie, czy w Moskwie, więc nie będzie żadnego problemu, więc sobie na spokojnie to można ogarnąć i wydaje mi się, że szukać w miarę takich, powiedzmy, turystycznych wioseczkach, typu właśnie tutaj w okolicach jeziora Bajkał, czy to słuchajcie, tutaj w tym, w tej miejscowości Hużyr, czy na przykład w e, Listwianka, jest też taka wioseczka niedaleko Bajkału. I jeszcze jest jedna, chyba się nazywa Slu-, Sluwianka, czy coś takiego. Ale wydaje mi się, że jeszcze parę dobrych lat to się będzie zmieniało, bo ta wioska jest bardzo, moim zdaniem, i tak rozwinięta, bo to wszystko jest czyste. Tak jak mówię, ja się spodziewałem, czytając różne blogi w języku polskim, nie tylko, że no tam łazienki są po prostu, wiecie, takie bardzo proste, z reguły tylko i wyłącznie kawałek e, drewna zasłonięte jakąś, można powiedzieć, szmatą, jakąś kotarą, no i się po prostu człowiek załatwia do, do dziury i tak to wygląda. A jednak się okazało, że jest normalnie i dostęp do bieżącej wody i wszystko, tak więc bardzo spoko. Proste, ale piękne. No i poszedłem jeszcze do sąsiada zobaczyć, czy faktycznie toaleta na zewnątrz. Moi drodzy, a jakby inaczej. Sprawdzam wszystkie domostwa, moi drodzy. No i faktycznie wszyscy mają kible na zewnątrz.
Nie wiem, mordeczki, czy to chcieliście widzieć, a tutaj się wali do dziury. Jakby ktoś pytał. Potwierdzone. W Rosji na wioskach kibel to się wali do dziury. Powiem wam, że jestem zadowolony, iż udało mi się odpowiedzieć na wasze pytanie, czy na wioskach w Rosji ludzie załatwiają się na zewnątrz, że nie mają toalety w domu, ale to mi się wydaje takie normalne, kurczę, no w Polsce gdzieś tam pewnie na takich głębokich wsiach to, to też tak się może zdarzyć. Na pewno tam powiedzmy, nie wiem, dziesięć piętnaście lat temu było tak samo. Tutaj wiadomo, ta infrastruktura na tej Syberii nie jest tak rozwinięta. Słuchajcie, to są ogromne kilometry. Od Moskwy, od największego miasta to jest pięć tysięcy pięćset kilometrów. To ciężko sobie, słuchajcie, to wyobrazić, jaki to jest dystans. Tak, żeby wam to zwizualizować, to ode mnie z miejscowości, słuchajcie, z Dębna do Barcelony to dwa tysiące kilometrów, słuchajcie. Na południe Hiszpanii to pewnie będzie jakieś ze dwa tysiące siedemset może. Więc to, słuchajcie, można powiedzieć, że ode mnie na Gibraltar i z powrotem jeszcze pojechać. Taki, słuchajcie, to jest dystans, jeżeli chodzi o, o to, jak daleko jest z Moskwy do właśnie tutaj na jezioro Bajkał. Więc no mówię, nie ma co się dziwić, że ta infrastruktura jeszcze nie jest na takim zaawansowanym poziomie. No i moi drodzy, to jest punkt kulminacyjny tego wyjazdu na Syberię, nad jezioro Bajkał, żeby pokazać wam oprócz tego, jak ta wioska wygląda, to jeszcze piękną przyrodę tutaj właśnie nad jeziorem. Coś niesamowitego. Oczywiście odsyłam was do osobnego materiału, w którym pokazany jest tylko i wyłącznie tutaj jezioro Bajkał. Moim zdaniem warto zobaczyć. Przepiękne miejsce. Polecam. Moi drodzy, wróciłem i chciałbym powiedzieć, wydaje mi się, jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Faktycznie udało się pokazać troszkę tej wioski. Wiadomo, wiza jest tylko i wyłącznie na dwa tygodnie. Ciężko jest pokazać każdą jedną wioskę i w każdej potwierdzać to samo. Zależało mi, żeby pokazać ten kontrast pomiędzy, mówię, tymi wielkimi miastami, tą metropolią, a taką po prostu zwykłą wioską i wydaje mi się, że udało mi się to pokazać. I jeszcze jedna sprawa moim zdaniem turbo ważna i to mówiłem chyba na innych filmach. Strzelam, że wielu z Was poznało Rosjan gdzieś tam w Tajlandii, na Bali, czy gdzieś tam w Turcji i mówią, a tutaj to Rosjanie się nie umieją zachować, to piją, to coś tam, coś tam, coś tam. I faktycznie może tak być. Ja nie mówię, że nie, bo czasami będąc również w Azji Południowo-Wschodniej byłem zniesmaczony zachowaniem wielu Rosjan.
Ale chciałbym wam powiedzieć, że nie wolno patrzeć na cały naród przez pryzmat takich osób, ponieważ tak się złożyło, że akurat ci Rosjanie, którzy podróżują do tych krajów Tajlandii, czy do Bali, czy tam gdziekolwiek indziej w Indonezji, czy do Turcji, często są osobami, które lubią sobie spożywać alkohol, może nie zawsze zachowują się idealnie, ale gdyby każdy obcokrajowiec patrzył tylko i wyłącznie na Polaków przez obraz naszych obywateli, których poznają tylko i wyłącznie na all inclusive. A wydaje mi się, że każdy z nas wie, jak zachowują się Polacy na all inclusive. Nie mówię, że wszyscy. Jeżeli wyjeździecie na all inclusive i nie robicie trzody, spoko. Ale każdy z was zna kogoś, kto jeździ na all inclusive i jest najebany od rana do wieczora. Są dymy, są tańce, jest przypał, jest alkohol, jest wszystko. I to nie znaczy, że każdy Polak to alkoholik, że każdy Polak robi taką, nie wiem, trzodę, zachowuje się w ten sposób, bo mówię, jeżeli zapytać by kogokolwiek z innego kraju, kto jeździ na all inclusive i widział tylko takich Polaków, to powie, kurczę, no Polacy to tylko alkoholicy. To tak samo, słuchajcie, jak my często mówimy o, o ludziach z Rosji. Ja przejechałem pół trasy koleją transsyberyjską osiemdziesiąt godzin i tam może było dwóch czy trzech najebanych ludzi. Reszta zachowywała się bardzo w porządku i tak jak mówię. Tak tu jestem, jedenaście dwanaście dni w tym kraju. Nie miałem żadnej póki co negatywnej sytuacji, która mogłaby się mi przytrafić i czułbym się źle, czy to jako Polak, czy jako po prostu obcokrajowiec, który zwiedza ich kraj. To tyle, moi drodzy. Dziękuję bardzo za oglądanie. Będzie mi niezmiernie miło, jeżeli zostawicie subskrypcję. Pozdrawiam Was serdecznie, cieplutko, bądźcie zdrowi, dbajcie o siebie, oglądajcie resztę odcinków z Rosji, bo będą dobre. Pozdrawiam, trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia. Hej.
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase. And they hide.